Siemanko, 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 ja jestem Vertez, ze mną jest BoBiX.
Siemanko!
I witamy was w kolejnym odcinku T N T Games.
Ło, to już się zaczęło, kurde, blasz.
Tak, już się zaczęło, także uważaj. Ja to już lecę, słuchajcie, mam jakieś dwie potki, takie żeby kogoś w jajce zrobić jakby coś.
O.
<laughs> To można kupować. Ostatnio coś mówiłem, że o kupowaniu na serwerze stwierdziłem, że mam bardzo dużo pieniążka, to sobie ponakupuję trochę rzeczy.
Dobra.
Jak mówił, tak zrobił. Dokładnie tak. I dlatego mam te itemki. A BoBiX sobie szczęśliwy skacze gdzieś.
O, ja jestem już na dole, tam jakiś cham mi wleciał.
<laughs> No.
Ja pierdzielę. Jak to jest, jak to jest ciężko! <laughs> Co to jest?
Czemu ciężko?
O, o, wszyscy we mnie wchodzą, nie? Znaczy się, nieważne.
Okej.
<laughs> O, kurde.
Próbuj mówić głośniej, bo jesteś cicho, a ja wiem, że jak jesteś cicho, to później piszą mi, że ciebie nie słychać. <laughs>
Dobra, będę mówił głośniej. Spoko.
Okej.
Wow! No i już jestem na trzecim, nie?
<laughs>
Ja walę.
Spoko, już prawie połowa ludzi odpadła, także...
Dobra, odpadajcie szybciej, wszyscy. Ło, ktoś dostał czymś.
Mhm.
Co? Patrz, leci jakaś...
Ja sobie szczęśliwie skaczę. Mam cztery double jump, a nie jeden. <laughs>
A ja też chcę tak.
Sobie zbieraj coinsy. Ja na tym serwerze od tak dawna gram, że po prostu tych punktów miałem aż za dużo i wydałem wszystko na T N T Games, nie? Zamiast na coś innego.
Oj.
Po prostu.
Nawet nie wiedziałem, że to są takie rzeczy, nie?
Wszędzie na płatnych serwerach takie rzeczy są. Uff, jak na farcie.
O, pyk.
Vertez na farcie skacze se.
Hopla. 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 Idź ode mnie, ty, jakiś kapitan niebieski. Co to jest? Nie, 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 nie! Kurde, blaszka!
Serio? Ty! Wygrałem, jestem na samej górze.
O!
Jest! Łapeczka w górę!
Brawo! No ja...
Jej! Nie spadłem ani levela w dół.
Serio?
Wreszcie się udało.
Ja się wystraszyłem jakiegoś niebieskiego typa.
<laughs> Ale super. Nawet osiągnięcie dostałem. Maraton jeden.
E.
Beka, czekaj, sobie sprawdzę, co to oznacza. My profile. Chwila, achievements. Eee, eee, T N T Games, dobra. Czekaj, czekaj. E, maraton jeden. Gdzie jest jakiś maraton jeden? Nie wiem, nie widzę czegoś takiego.
Maraton jeden, parkour.
Hmm.
Archery. Jest, jest maraton, ale nie jest jeden, maraton jeden.
Dziwne. Gdzie? A widzę tutaj.
E, no w T N T Gamesach i tam na czarnym, no po lewo.
Aha, tylko... Czekaj. E, wygraj dziesięć gier T N T Run, tak? A ja mam osiem. To, to czyli mi się nie wbiło, tylko po prostu... Nie, to jest dziwne.
A że, chyba, że cię zaliczyło już, wiesz, do następnego, jak coś.
Dobra. Mhm. Nie wiem, nieważne. Dobra.
Pół mam.
E, to chodźmy, wybierzmy kolejną gierkę. Ale to szybko poszło, trzy minuty dopiero mam nagrania, wow.
Wow.
Dobra.
Ale fajnie, bo, bo na maksymalnym poziomie byłem. Czekaj, co by, co by ci tutaj podpowiedzieć? E, jesteśmy na tym samym lobby, tak?
No.
Widzisz mnie?
Czekaj, właśnie cię nie widzę.
Czekaj, na którym jesteś lobby? Bo jestem na trójce teraz.
Eee, czekaj. Jestem na dwójce, a.
Mm. To wejdź na trójkę.
Dobra, trzy. O, dobra, widzę cię.
Dobra, już jesteś. Okej. No to dobrze, że teraz ogarnąłem, żeby później nie było, nie? <laughs> Czekaj, może Bowsplifa.
Okej.
To wbij na Bowspliff A, widzisz go?
Bowspli... A, no.
A.
Jestem.
Dobra, wbijaj. Dobra, patrzę, jesteś. Okej. Spoko, kurde, idzie się dogadać, gdzie wejść, nie?
Aha.
<laughs>
I to bez V I P-ów.
No. Hopa, hopa. Tutaj też kilka rzeczy dokupiłem, także powinno być lepiej.
Kurde.
Hopa. Tak się skacze. <laughs>
dziesięć sekund. Mhm.
Bum, bum, bije Bobixa, bije Bobixa, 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 Bobixa. Tylko siebie nie spychamy, okej?
Okej.
Ja ci to polecam cały czas parkour robić, wiesz?
No, ja też właśnie tego ganiam.
Bo tutaj w siebie wszyscy strzelają, a jak staniesz, to ci mogą zastrzelić. <laughs>
<laughs> Ja sobie skaczę tutaj po prostu.
Hmm? Nie tyle co skakać, ale po prostu cały czas się ruszać.
No.
<laughs> Ostatnio zatrzymałem się w miejscu i na tym się skończyło.
O! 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 O!
Już strzelają, już, już, już.
O! Już!
<laughs>
Kurde! Pyk. Ty, odbiłem się od kogoś.
Jaka masakra. Jaka, już, już giną, już giną ludzie, nie?
Dobra, pyk, te, pędy. Tędy. O, jejku, jejku, nie przede mną, nie przede mną, nie przede mną. Jejku, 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 jejku! Aaaa! Umieram zaraz!
Co?
O, o, o. I tędy, dobra, to... O, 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 o! Widziałem tą strzałę, nie pod moimi nogami.
<laughs>
No, nie, nie! O, jak, jaki fart!
Uważaj, bo pa pandemia cię nie lubi, wiesz?
Ja mu zaraz dam.
Ło! Lol. Zmarnowałem sobie triple shoty wszystkie na jednego gościa, nie?
Uhuhu. Typ, typ, typ.
Ale umarł. <laughs> Wow, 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 wow.
Ale to dobrze umarł, chociaż. Dobra, tędy.
Mhm.
Wow, wow, wow. To strzela we mnie jakiś, kurczę, elf.
Elf? Czekaj. O, elf właśnie odpadł, także spoko.
O, no i super. To za to, że we mnie strzelał, to już odpadł.
<laughs> Widziałem go.
Da, widzisz.
A, wystrzeliłem kogoś.
O! Ojejku, ja sobie tak stoję spokojnie. Chciałem w tego, co miał taką niebieską, jakąś białą głowę strzelić.
Aha. Ja sobie odkryłem, jak się używa umiejętności takiej odpychającej. Tylko niestety zmarnowałem, bo nikt nie odpadł. Wystarczy do kogoś się zakraść i shift kliknąć, to wtedy kogoś odrzuca, nie?
Hop, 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 dobra, tędy, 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 tędy.
Ale ja już mam to zmarnowane.
No, no. Ojejku!
O, o.
<laughs> Wiedziałem, BoBiX.
To było pode mną, nie?
<laughs> Ale skacza... Wow, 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 ktoś tutaj mi się we mnie wcelował, tak powiem.
O, nie! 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 Kurde! Akurat sko skoczyłem, nie? Jak na to, to się zapaliło.
Mhm.
Kurde, aj byłem czwarty. Nie jest źle.
To dobrze. Aha.
Tak? O, wow. Ten w hełmie cały czas do ciebie strzela.
Aaaa! Szybko. Aj, shit.
A.
Kurde.
No i tak dobrze, trzeci. <laughs> Byłoby podium.
No. <laughs> Byłoby.
No.
<laughs> Dobra. Nie, na Spliffie z reguły sobie nie radzę zbytnio. <laughs> Dobra.
Ja pierdzielę.
<laughs> To czekaj. Na którym jesteś lobby?
E, jestem na lobby. Za trzy sekundy będę na lobby. I jestem na lobby.
Mhm.
O kurde.
Którym?
Trzecim.
Okej, czyli na tym samym jesteśmy. Dobra.
No, no widzę cię, dobra.
Okidoki.
Opla.
To co, w Wizards trzeba się zrobić?
No, o, Wizardsy. Okej, tutaj gdzieś są.
<laughs> Chodź na Wizards A.
A, dobra, jestem.
Mhm. Dobra.
Dobra.
Wbiłem. E, czekaj. I do jakiego teamu idziemy?
Do niebieskiego.
Tak? Okej.
Okej.
Już jestem.
No ja też.
Blue Team Cox napisałem. Czyli, czyli, czyli Polacy się ogarną tutaj.
Mhm. Param, pam, pam.
sześć sekund. <laughs> Ej, kurde, teraz to chwilówę czekałem.
No. Długo się czeka. Dobra, zaczęło się.
Mhm.
Trzeba uciekać.
A, y, pod gwiazdką sobie klasę wybierz, jak masz.
Pod gwiazdką.
Nie uciekaj, tylko bazę podbiję. O nie, to ta mapa znowu. What the fuck.
Fire class. Dobra, mam fire.
Y, trzeba punkty podbijać. Idziesz.
O, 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 o.
Stajesz na takim punkcie. A kurde, red już mają punkt.
O nie.
Wszystko mają. No nie wierzę.
Jejku.
Won mnie stąd. Dobra, zabity.
Kurde, wszystko strzela we mnie.
Przejmuję punkt.
O, widać, czy widzę tą czerwonkę. Jest, mamy punkt.
Dobra, odbiłem punkcik dla nas jeden.
Dobra.
Tylko pamiętaj, że jak odbijesz punkt, to na nim się zatrzymaj, żeby ogarniać. A już idzie jakiś.
O kurde.
No nie, dwóch idzie.
Dobra. Idę. Są tam, dobra, biegnę do nich. Biegnę. A ty uciekasz, co? Uciekasz, masz tu. Do mnie, sruszczki.
Okej, bo tu mi koleś uciekł. Dobra, zabity.
Dobra, jest. Kozacko! Jak mi wleciał wejściem smoka. Co on?
Idź stąd, człeniu. What the fuck?
O, jest tutaj na spawnie! Kurde, chyba mnie zabił.
Nie.
Ja pierdzielę. Ale go wezmę.
Ej, skupiaj się bardziej na gościach, którzy są w bazach i się cichutko słychać strasznie.
No właśnie. Ja jestem w bazach.
Mhm.
Dobra, pyk, pyk. Ty nie w tą stronę, ziomek. Idź tam do siebie. Poszło won mnie. Dobra. Pyk.
Kurde.
Ale dostał prosto na twarz.
Ja pierdzielę. Co typ? Pa, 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 pa. Mam punkt, mam punkt.
Jest.
Dobra, czekaj.
Czekaj, on gdzieś był tam. Ja jestem na czerwonym, dobra.
Mhm.
O ty!
A wiesz, że mamy gorszy team? BoBiX, źle wybrałeś.
Dlaczego?
<laughs> Bo wybrałeś team, który przegrywa.
To jest dobry team, tylko, tylko...
<laughs> No twarz oberwał.
No nieważne!
Dobra, spoko, BoBiX.
Hop. Dobra. Wow!
A to...
No chodź, koleś, no. No chodź, a spokojnie, ci przecież strzel, no. Nie trafiłeś.
Mhm.
No pa. No pa, ziomek ani mnie nie może trafić, ani jego.
Aj kurde, klasą jakąś zatruwającą.
Hopla.
Shit.
Wow, jak blisko! Chodź! No kurde, trafię cię! Dobra, poszedł.
Ech, patrz. Zabił mnie jeden i od razu baza przejęta, bo sam tylko ogarniam w jednej bazie.
Ja pierdzielę. Ja tam na czerwonych cały czas lecę. Czekaj, bo to jest ktoś u nas.
Nie, to nie ma sensu.
Ktoś jest u nas. A tutaj kampi kolega. Masz, dostał plus jeden koniec, pięknie.
Mhm.
W końcu go zabiłem, dobra.
Dobra, oni tutaj lecą, to ich trochę wyroluję. Kurde, oni już są w połowie, a my w jednej ósmej.
I tu, tu są... Tu są nasi. Masz.
Jak on mnie trafił? Jaki żal.
Hopla. Dobra, pal się! Hopla. Pyk.
Nie, idę na inną bazę. Idę, idę innym pomóc, bo tam widzę, że już nic nie ugram.
Jestem u czerwonych. Pięknie. No, no kto tutaj ucieka? A ty tutaj jest, a ty chodź, no chodź, no chodź kolego. O, ty blaszko.
Hmm. No nie, już mnie zatruł jeden. Fagas.
Kurde, tutaj jeden cały czas taki biega.
Zasikany. No nie, tu są wszyscy. Ale żal.
Dobra, jestem... Ale ich tam jest!
Ej, ale mamy słaby team.
Ale, ale ich tam jest!
Ej, bez kitu. A nie, dobra, odwołuję, że mamy słaby team. Udało im się przejąć jeden punkt, gdzie mnie nie było.
No to, to, to ja tam strzelałem. Teraz, wow. To pięknie. Lecę tam, a tutaj? No chodź! Wy ty...
Dawaj, wyszczel gościa w kosmos.
Ej, tu jest znowu puchałkę!
O, zabiłem go. Co?
Puchałkę tutaj jest.
Ja pierdzielę. Jest tragedia, naprawdę. Tragicznie.
Hopla, pyk.
Ja nie widzę nikogo z naszego teamu, a widzę samych czerwonych.
No ja też samych czerwonych widzę. Kurde no!
A patrz, jest ich, a ich jest w ogóle więcej. Aha, to wszystko wyjaśnia.
No, ja pierdzielę, wszyscy się rzucają, no. O, pyk, tu czerwony, tu czerwony.
Skąd on ma tyle strzał? Ja pierdzielę. Ja tu mogę strzelić ze cztery razy.
No, idźcie ode mnie!
Ze trzy, ze cztery razy, a on kurde mi całą serię nawalał.
Och. Ja pierdzielę, to jest... Ja ośmiu chyba po naszym jest.
Tutaj jest jeden.
No skacz szybciej, skacz szybciej.
Jakiś foam.
Mamy punkt, ale ktoś mnie bije.
Jakiś foam. O.
Wykurzaj. Mm.
Ty, gdzie do naszej bazy? Taki cwaniak? O.
Nie, to jest bez sensu. Nie, nie ma sensu. Z zerowego. Właśnie, właśnie widać to teraz.
No! Wygrali czerwoni. Ja pierdzielę.
No. Dobra. Hub. Wracamy, uciekamy stąd.
Hub. Hub, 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 hub. A, lobby.
To było słabe. To było, to na dwa na dziesięć nie było.
Lobby. Lobby.
<laughs>
Oszukiwali, mieli jakieś tam ułatwienia pewnie i...
No. <laughs> Nie, zresztą pff, za mało osób mieliśmy. Pewnie wszyscy po, powychodzili z wejścia, nie?
No.
Kurde, jak zwykle, nie?
Chamy jedne.
Mm. Tak patrzę, w co możemy pograć.
Dobra, pyk. Ale, ale tutaj wszystkich.
Mm.
O ja pierdzielę. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk.
Wszędzie mało osób, jak patrzę, wiesz? Czekaj, my jesteśmy na tym samym lobby, nie? Czekaj, na którym jesteś lobby?
Na, czwar na czwartym jest dużo.
Wbiłem do ciebie. Łokidoki.
Hopla, hopla, hopla.
Chyba tak samo jest. Dawaj na T N T Run A. Widzisz go?
Tak. O, dobra.
A, pełny. To ja wychodzę.
No wbiłem, no wbiłem, wbiłem.
Wbiłeś? Nie widzę cię. Wbiłeś na inne już. To ja wychodzę.
Aha. To wejść, czy nie?
E, nie, nie. Czekaj, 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 czekaj.
Dobra.
E, T N T Run A. O, dobra, jesteśmy.
Dobra, jest.
Okej.
Uhu.
Spoko. To jest trochę mniejsze niż tamto.
No.
Także sobie na mniejszą zagramy.
Właśnie. O kurde, miałem ciężko.
Mhm. Hop, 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 hop.
Pę.
Gotowy?
Gotowy.
To super.
<laughs> Cztery,
Trzy, dwa.
jeden. No.
Ale to musi być sieka na takiej małej mapce.
U, ojejku, już mnie. No, nie przecinać mnie, proszę. Proszę mnie nie przecinać.
Ja pierdzielę.
Proszę mnie. No i... O, wskoczyłem na niewidzialny klocek i nie spadłem, super.
Tak?
No.
Okej.
Hopla. Hopla, hopla. Ho, ojejku! Prawie w ciebie.
Okay. BoBiX!
Prawie w ciebie.
Zaszedłeś mi drogę i przez ciebie dwa poziomy w dół spadłem. Kurde, co za... No i, no i wraz spadł. Ja tu się poświęcam dla Bobixa, a ten, a ten, ten, ten za mną spada. Co za trep jeden.
Dobra, idę, idę, idę po drugą stronę.
Zaraz ci zajdę drogę specjalnie.
<laughs> Nie, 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 nie.
Oj, no i sam spadłem. Co, co ja ćpię teraz?
A, widzisz. Ojejku! Nie! No! <laughs>
Cześć.
Spadłem znowu, jestem na tym samym, nie? Ja pierdzielę.
Haha.
Ja, joj, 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 joj. Nie, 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 nie! Ja spadłem dwa w dół. Jedno.
Jojo. Nie! No zostaw mój klocek! Goddammit, gościu mi klocek ukradł.
Hop, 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 hop.
Ja pierdykam. Ale sieka tutaj jest.
O, jestem tu sam. No fajnie. No dobra, już nie jestem sam.
Sam? A, bo jesteś niżej. <laughs> Kurde, nad nami pewnie tysiąc osób skacze.
Dobra. Dwa. Nie wiem, nie widzę. Nawet tam... Nie patrzę! No kurde, koleś, no! No i... Co za... Co za... Ja pierdzielę.
Ale musiałem szybki orient zrobić, bo tak mi wybiegł, że to kaszana po prostu.
Ty, kurde, jakiś... Jedź ode mnie, bo jest ostatni poziom i ja tu nie, ja nie zamierzam tutaj spaść.
A, zabie! Haha! Zrzuciłem typa, nie? Wreszcie ja kogoś zrzuciłem. <laughs>
O nie, jestem w pułapce.
Czemu?
Ale dobra, wyszedłem, dobra. No kurde! Koleś!
Ty, no nie widzę!
Spadłem, jestem ósmy. No.
Dobra.
Co jakaś krowa mi...
Fuck.
Co to był jakiś krowiasty skin mi... Gdzie on tu jest? Też spadł chyba.
Mm. Kurde.
O, spadł, to dobrze.
Masakra. Masakra jest na tej mapie.
No, taka mała.
Normalnie grać się nie da ładnie.
Ale jest więcej poziomów jest. O, tutaj widzę. Pięknie, pięknie.
A, jest double jump się przydał.
O, o. O kurde, panie.
Co?
Pięknie tu. Skaczę.
Ej, no zostaw mój klocek, debilu! No nie.
No weź drugi!
Uff. Nie no, gościu mi po prostu wyprzedził mnie w locie, nie, i mój klocka ukradł. No co za sikacz jeden.
Dawaj mój klocek, ja go robiłem.
Właśnie, dawajcie mi klocki, głąby.
Ja pierdzielę.
To jak on robił takie double jumpy wysokie?
Nie.
Brr.
Może też kupił coś.
Mm, możliwe, nie wiem. Tam sporo tego było, ale chciałem sobie zrównoważyć na te moje gierki. W ogóle ten gościu wyskoczył dwa poziomy w górę. Nie, ja, nie, ja, ja to nie gram już. Dziękuję. Dziękuję, pozdrawiam. <laughs>
Dziękuję, pozdrawiam.
Ja już wyszedłem. Wyszedłeś też?
Eee, no.
Ty, jaka faza? Gościu biegnie i podpala za sobą.
E. Jakiś podpalacz.
No nie. <laughs>
Jakiś V I P wygrał. No, fajnie.
A V I P z reguły, chodź na czwarte. Czwarte lobby. Lobby cztery, ho.
Czwarte lobby, lobby cztery, pyk. Jestem na lobby cztery.
Mhm. Gdzie?
Okej, dobra. Jest tabliczka.
Wracaj, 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 wracaj. Ej, ej, wracaj.
Wracaj, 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 wracam.
No, no wracaj.
Dlaczego ty latasz? Co to haksy?
Bo mam it. Jestem it.
Tak, haksy to są. Są te skrypty na jump.
Dobra, to chodź. Mhm.
To chodź tutaj.
Idę, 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 idę.
I F pięć, I F pięć.
I F pięć, i F pięć.
Gościu, nie bij mnie, bo ja cię pobiję. Dobra.
Uhu.
O, tak blisko. No patrz, jaki typ będzie mi wchodził. Nie, odsuń się. Odsuń mi się. Odsuń się. No, właśnie.
Odsuń się, ziomek.
Dobra, okej, okej.
Bo wpierdziel.
No, patrzysz się?
Uhu.
Dobra, okej, okej, jest git.
No, patrzę się. Witam.
Także dziękujemy za oglądanie. Jeśli wam się podobał ten odcinek, jak ładnie przegrywaliśmy, naprawdę brawa dla nas.
Był super.
Stawcie łapeczkę w górę. Yy, Nerox nie zasłaniaj, możecie napisać w komentarzu.
No. <laughs>
<laughs> Dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie. Yy, My się z wami żegnamy, dziękujemy bardzo, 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 bardzo za oglądanie.
Tak, tak.
Także pamiętajcie, żeby to udostępniać dalej, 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 żeby wszyscy wasi znajomi widzieli, wszyscy, którzy oglądają Minecrafta, żeby wbijali na nasze kanały, bo my jeszcze go nagrywamy.
Opór!
Tak.
Tak.
Także co? Jeszcze raz dziękuję za oglądanie, subnijcie Bobixa koniecznie.
Tak, tak.
Ty, on się do mnie wypina, lepiej tak nie będzie, dobra.
O ty kurde blaszka.
<laughs> Dobra, na razie, cześć, żółwiczek!
Elos!
Uuu.